Cześć, oglądacie Baniak Baniaka, a Baniak to od 9 lat ten sam ja. Ale nie jestem sam, za kamerą jest Krystian. Cześć. I także jest Nemi, która pilnuje, bym mówił prawdę, prawdę i tylko prawdę. To jest ostatni poradnik dla początkujących mistrzów gry i jak zawsze temat został wybrany przez Was, ale tym razem pochodzi z karczmy Baniaka.
Jak pomóc graczowi w rozwoju jego postaci, czyli co robić, żeby przemiana bohatera przebiegała płynnie i ciekawie.
No, tutaj mam sporo do powiedzenia i dlatego ten odcinek jest nieco dłuższy niż poprzednie, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym przedstawić naszego rysownika. Jest nim Borys Boruta, którego pędzel znacie bardzo dobrze z kampanii Hobo, ponieważ to on tak naprawdę malował obrazy Luthera von Schroedera i dzisiaj będzie ilustrował nasz odcinek. Jedziemy z tematem. Rozwój postaci dla niektórych, zwłaszcza mojego gracza lewego, to jest właśnie esencja RPG. Nie cosplay, nie jednostrzałówki, nie odgrywanie, ale właśnie rozwój prowadzonej postaci. Czy to poprzez rozwój umiejętności, zdobyte punkty doświadczenia, skarby, tytuły posiadłości, a może same wydarzenia, które kształtują naszego bohatera. Czym jest rozwój? Różnicą między początkiem a dalszymi etapami bohaterskiej kariery. Jak bardzo się zmienił, co stracił, co zyskał, jak inaczej patrzy na świat poprzez pryzmat nowego zdobytego doświadczenia. Żeby doszło do rozwoju, potrzebny jest przede wszystkim jeden element przygody – czas. Jeśli będzie go za mało, nie będzie rozwoju. Można powiedzieć też, że doświadczenia i wydarzenia, ale one się nie pojawią, jeśli nie będzie czasu. Dlatego to czas jest najważniejszy. A czas w RPG to po prostu kolejne godziny rozgrywki. I odpowiedź jest bardzo prosta na to pytanie. Jak pomóc graczowi? Prowadzić mu kolejne sesje i nie przerywać kampanii raptem po paru spotkaniach. Ja wiem, za proste, prawda? Nie o to wam chodziło. Ale przyjrzyjmy się temu czasowi. Czy on wystarczy? Otóż nie, potrzeba znacznie więcej. Dam wam pewien dobry filmowy przykład. James Bond, bohater, któremu poświęcono bardzo dużo czasu w książkach i na ten moment 25 filmach, ale on się praktycznie nie zmienia. Były pewne próby zmiany jego charakteru, ale zawsze powraca do podstawowych, oryginalnych założeń. Czemu? Bo taki jest James Bond i takiego go kochamy. Bohater serii wcale nie musi się zmieniać. Inny przykład, Batman. Ma stałe założenia i nikt ich nie zmienia, bo takiego Batmana chcemy. Wracając do RPG, tutaj jednak chcemy tej zmiany. Na tym opiera się większość opowieści. Na zmianie charakteru lub chociażby podejścia głównego bohatera. Doskonałym przykładem zmiany jest Ebenezer Scrooge z opowieści wigilijnej. Zmiana o 180 stopni. Tak też możemy zrobić, ale ja jednak wybrałbym coś pomiędzy tymi przykładami.
Czego zatem potrzebujemy poza czasem? Powiedziałbym, że świadomości zmiany, tego, że jest istotna, tego, że musi nastąpić i powinniśmy ją nieco zaplanować, a przynajmniej pilnować jej przebiegu. Prowadzicie bohatera lub bohaterów. Poczytajcie nieco więcej na temat tworzenia opowieści, co wpływa na te zmiany. Ten poradnik to jest zdecydowanie za mało, żeby zaspokoić waszą żądzę wiedzy. Zmiany możecie zaplanować. Popatrzcie, jakie przypadłości ma wasz bohater. Na przykład nie potrafi nikomu zaufać, dlatego że w przeszłości ktoś zdradził to jego zaufanie. Ale od razu na początku możecie zaplanować wyłączenie tej przypadłości. O co chodzi? O ustalenie na początku, kiedy postać pozbędzie się tej negatywnej strony własnego postępowania. Dla dobra opowieści ona nie może być ciągle odludkiem, pewnie jest częścią drużyny. Musi nauczyć się ufać. Tak samo z innymi przypadłościami, skąpstwem, lenistwem, niegrzecznością czy złością. Postać powinna mieć takie wady, żeby mogła nad nimi pracować. To jest właśnie przestrzeń do rozwoju. Nie zrozumcie mnie źle, nie tylko dążenie ku doskonałości jest rozwojem, także pogrążanie postaci ku rozpaczy, na przykład utrata majątku, miłości, szczęścia albo talentu. Wiecie, o kim mówię? O zespole Klubu Łowców Mitów. W taką stronę poszły te postacie, w kierunku utraty. Te doświadczenia je rozwinęły, choć w tragiczną, pasującą do grozy stronę. Zatem to ciekawy kierunek, żeby nie było tak cukierkowo, ale trzeba uważać, żeby nie przesadzić, żeby tragedia bohatera nie zakończyła się wraz z jego żywotem. No chyba że poświęca się dla dobra innych albo ratowania świata. Ale gdzie tu miejsce dla mistrza gry? Przecież to wszystko spokojnie może zrobić sam gracz. To w końcu jego postać i on decyduje, co się z nią dzieje, prawda? Och, czy można się bardziej mylić? Popatrzmy na bohaterów fikcyjnych w ogóle. Niech będą filmowi. Czy są w 100% stworzeni przez aktorów, którzy ich grają? Otóż nie. Bohater to zlepek pomysłów i pracy innych, reżysera, scenarzysty, kostiumologa i oczywiście aktora, ale także całych zespołów pracujących nad nim. Czemu w RPG musimy się ograniczać? Nawet jestem gotów zaryzykować teorię, że w powieści jednego autora jego bohater to wcale nie jest twór jednej osoby. Autor inspirował się innymi twórcami, rozmawiał z przyjaciółmi, więc jego bohater to także zlepek sugestii. Dlatego mistrz gry bierze się do pomocy. Lecz im bardziej to gracz będzie świadomy swojego bohatera, jego zalet i wad i potencjału rozwojowego, to zdecydowanie będzie łatwiej. Pod kątem rozwoju bohatera moją najbardziej świadomą procesu ekipą była grupa odkrywców niesamowitości. Czterech filmowców doskonale wiedziało, na czym polega rozwój bohatera. Wiedząc, ile będziemy grali sesji, rozplanowali momenty zwrotne w przestrzeni kampanii. Wspierali się przy tym wzajemnie, na przykład określając, który bohater powinien ulec zmianie. Oczywiście były czasem różnice zdań, ale to była ogromna przyjemność móc słuchać ich pomysłów związanych z tematem tego odcinka. Jako mistrz gry faktycznie nie miałem tam dużo do gadania. Jedynie mogłem umożliwić im realizację pomysłów na własnych bohaterów. Niestety nie każdy gracz ma wiedzę i doświadczenie filmowe, ale dlatego kształcimy się, drodzy RPGowcy, a potem wspólnie tworzymy bohaterów, nawet omawiając ich w zespole.
Oto w jaki sposób. Pominę etap konceptu postaci, dopasowania jej do zespołu czy kampanii. Załóżmy, że to wszystko zrobiliście. Nawet wykonaliście postać mechanicznie, czyli karta postaci jest uzupełniona. Mam nadzieję, że nie zaczynacie tworzyć postaci od uzupełnienia karty. Jest wcześniej tak dużo do zrobienia, ale to nie jest ten temat. Załóżmy, że już wszystko przemyśleliście i postać jest zrobiona. Macie ideę bohatera i jego kartę. Czas na przemyślenia. Przedstawię Wam mój autorski pomysł na zwizualizowanie rozwoju postaci. Potrzebujecie do tego profesjonalnego sprzętu, jak kartka i ołówek. Rysujecie chiński znak yin-yang, który przedstawia dwie przeciwne, lecz uzupełniające się strony waszego bohatera, jasną i ciemną. Jasna to wasza zaleta, mocna strona, cel, dążenie i marzenie. Ciemna strona z kolei to odwrotność, czyli słabość, moment, gdy postać traci głowę, największa obawa. Te kropki w dwóch częściach są wyłączeniami. Pomyślcie, co musiałoby się stać negatywnego w tej mocnej stronie, by przestała dominować. Jaki warunek musi zostać spełniony, by utracić siłę, kiedy postać się podda, załamie lub zwyczajnie zmieni. Ta czarna kropka to ryzyko, na które bohater musi być gotowy, a które mistrz gry wprowadzi, by uruchomić przemianę. A teraz to samo w ciemnej stronie. Ta jasna kropka to szansa poprawy, to okazja, by zwalczyć wadę i słabość, by pokonać naszą obawę, a nawet strach. To także moment, który jeśli nastanie, będzie punktem zwrotnym dla zmiany. Patrząc na ten schemat, jest jeszcze coś. To ta linia pomiędzy czarną i białą strefą życia. To jest droga waszego bohatera pomiędzy własnymi słabościami a talentami. To ścieżka, która czasem jest bliżej jasnej, czasem ciemnej strony mocy. Nigdy nie jest prosta, tak samo jak wasze przygody. Życie może także stanąć na głowie. Bohater przekształca słabość w swoją siłę, np. utratę bliskiej osoby, w wolę do walki. I na odwrót, jego ambicja staje się porażką i doprowadza do rozpaczy. Patrząc na ten znak, nazywajcie, uzupełniajcie i planujcie. Alternatywnie jeden znak to może być za mało. Macie czas? Zróbcie taki wykres do różnych sfer waszego bohatera. Inny na rodzinę, pracę, marzenia i podróże. Pamiętajcie jednak, że do rozwoju potrzebny jest, jak mówiłem na początku, czas. Nie rozwiniecie bohatera w momencie tworzenia, przed rozpoczęciem grania. Im wcześniej porozmawiacie, mistrz gry i gracz, o tej ścieżce, zakrętach, szansach i ryzyku, tym łatwiej będzie wam przygotować życie bohatera, by było pełne zmian. I ja wiem, że jest niemal niemożliwe, by na początku powiedzieć, jak długo będziecie grali tymi postaciami, albo ile sesji potrwa kampania. Ale dobrze, by mistrz gry i gracz określili, kiedy mniej więcej potencjalna zmiana ma nastąpić. Nie robiłbym pierwszy raz tego na forum całego zespołu. Niech to będzie niespodzianka dla reszty graczy. Niech reagują naturalnie na te zmiany. RPG musi mieć elementy improwizacji. Mam nadzieję, że nie patrzę za bardzo na temat przez pryzmat sesji nagrywanych. Ciągle mam z tyłu głowy fakt, że moje sesje są oglądane, więc muszą być także ciekawą opowieścią dla widzów. Nie znaczy, że nie możecie robić podobnie. Niech dla widzów w pierwszym rzędzie, czyli graczy, będzie także ciekawie. Przemiana bohatera może być widowiskiem także dla reszty drużyny, prawda? Wróćmy do naszego yin-yang. Nie dość, że uzupełniliście, co byliście w stanie z waszym graczem, robicie to samo z pozostałymi. Omawiacie ten sam proces z każdym po kolei.
I mam dla Was alternatywę. Jeśli uważacie, że wasi gracze są dojrzali i nie grają z metapoziomu, zróbcie to wspólnie. Niech inni rzucają pomysły i uzupełniają kolejne koła. Bo jak mówiłem, bohater to wspólne dziecko wielu osób. Nie mówię tutaj o tworzeniu zespołu, ale taki sam znak możecie stworzyć dla elementów drużyny. Jasna strona to jest to, co wspólnie staracie się stworzyć i co może się stać, by to runęło. Z drugiej strony ciemna to ryzyko rozpadu drużyny i co powinno się stać, byście jednak trzymali się razem. Taki prosty pomysł, a macie cały wieczór na omawianie obecnego stanu, ale też punktów zwrotnych. Gdy to już macie nakreślone, to w rękach mistrza gry jest stworzenie pola do realizacji i zmian bohatera. Macie schemat, wystarczy krok po kroku iść według niego, sesja po sesji. Najgorsze, co możecie zrobić, to ignorowanie swojej pracy, ale przecież tego nie zrobicie, prawda? Nie znaczy też, że musicie się tego ściśle trzymać, bądźcie elastyczni. Pojawią się po drodze nowe sytuacje, kolejne pomysły i wprowadzajcie je tak, żeby nie zawalić budowanej struktury i założeń postaci. Rolą gracza jest natomiast wychwytywanie tych momentów kampanii, które mogą zmienić jego postać, dlatego bądźcie czujni gracze. Po każdej sesji pomyślcie, jak doświadczenie zmieni nastawienie waszego bohatera. Czy to, co zobaczył i przeżył, wystarczy, by postawić krok w stronę jasnej lub ciemnej strony mocy? A może jeszcze nie, może całkowicie to po nim spłynęło. Jeśli tak, to czemu? Jaka tarcza umysłu sprawiła, że widok śmierci, agresji, wojny czy kosmicznego horroru na nim nie robią wrażenia? Nie prowadźcie obojętnie, bohater musi się zmieniać i tego wam życzę. To był ostatni 50. poradnik dla początkujących mistrzów gry. Zacząłem je nagrywać w październiku 2013 roku, a kończę w czerwcu 2022, czyli 9 lat z przerwami. Wielu z Was zaczynało od pierwszego i można powiedzieć, że wychowało swoje RPGowe ja na moich materiałach. Z tego powodu jestem ogromnie dumny, ale tak samo jak ja się zmieniałem, ulegało przemianie moje podejście do RPG, co na pewno można było zobaczyć nie tylko w poradnikach, ale także innych materiałach. Dziękuję Wam za ogrom komentarzy, lajków, słów wsparcia, ale przede wszystkim dziękuję Wam za czas, jaki poświęciliście na oglądanie moich materiałów, ale także dziękuję Borysowi Borucie za powielenie machającego mnie i za resztę ilustracji. Pamiętajcie, że ciągle jestem, gram, nagrywam, piszę, wymyślam, tworzę i wystawiam się na Waszą ocenę, którą możecie przekazać wspierając mnie na patronite.pl albo chociażby odbierając moje treści na socjalach. Do zobaczenia w innych materiałach, ale już nie poradnikach, które udało mi się dociągnąć do końca. I po raz ostatni mówię Wam, oglądajcie Baniak Baniaka, grajcie w RPG, ale grajcie z głową.